Główna rzecz ruszyć bez falstartu. Nie za wcześnie, nie za późno. Tam się przygotowuje wodowanie jakiegoś jubileuszu.
Nie rozumiem.
No jakaś milionowa czy dwumilionowa tona. W każdym razie trzeba o tym napisać. Jasne?
Jasne, oczywiście.
Materiał rekordowo zwarty, ale wymowny. I jak zwykle trójskok. Ludzie, fakty, cyfry. Weźcie redakcyjny wóz.
Chyba do Gdańska taniej będzie pociągiem.
Nie mamy funduszy na pociąg. Na benzynę mamy, bo to z innego paragrafu. Nie śmieszy was to? Mnie też nie.
Ja nie mogę jechać.
A cóż to za walkower?
Ja mam... Pojedzie ktoś inny.
Nie przesadzasz z tym paleniem. Można się udusić. Rozmowny to ty nie jesteś. Może byś w końcu powiedział, o co ci chodzi. Jeżeli nie możesz ze mną pracować, to powiedz. A nie patrz na mnie bawolim okiem. Może ci dym przeszkadza, Basiu. Och, Janku, gdybyś mógł się ograniczyć. Ależ oczywiście, Basiu, już gaszę. Znakomicie prowadzisz, Janku. Och, Basiu, przesadzasz, po prostu trochę wprawy.
Przestań wreszcie do jasnej! Ząb mnie boli, rozumiesz? Ząb, ząb.
Mogłeś od razu powiedzieć.
Przepraszam.
Bardzo cię boli?
Mhm.
Trzeba było wziąć Veramon.
Brałem 3.
Szałwią płukałeś?
Płukałem szałwią, koniakiem. Nie?
Jak palisz, to ci lżej.
Mhm.
Trzeba iść do dentysty, wpadniemy po drodze. Zanim się zorientujesz, będzie po wszystkim.
To znaczy po czym?
My do pana doktora.
Pan doktor o 12 ma odprawę Frontu Jedności Narodowej. O 12:30 ma posiedzenie Szkoły Świeckiej, a zaraz potem wybory do zarządu TRZZ-u. Jak nie będzie kworum, to może niedługo będzie. A jak będzie kworum, to też będzie, ale nie wiadomo kiedy.
Jak to nie wiadomo?
Nigdy żeście na zebraniu nie byli? Wyborczym?
Jedziemy.
Prowincja.
Zatrzymaj się.
Czy my wreszcie dojedziemy?
Właśnie dojechaliśmy. Zachowuj się po męsku. Wysiadamy.
Wiesz? Mniej boli. Znacznie mniej. Właściwie to już prawie wcale, całkiem przeszło. <laughs>
Nie szkodzi.
Ale daj spokój, daj spokój, nic mnie już nie boli. Szkoda czasu, w stoczni czekają, przyjedziemy tu później.
Nie boli.
O. O. Przecież widzisz.
Jak chcesz, w końcu to twój ząb.
Właśnie.
Idziemy na górę?
Oczywiście. Najpierw trzeba pójść po kaski ochronne.
A bez kasków nie wolno?
Przepisy.
Aha. Zimno będzie.
Może pani włożyć na czapkę.
Co tam jest?
Hala prefabrykacji.
Można zobaczyć?
Oczywiście.
Co tu tyle przewodu?
Sprężone powietrze, energia elektryczna, tlen, acetylen, można powiedzieć nerwy budującego się statku.
Co w statku?
Nerwy!
Nerwy!
Szerzej proszę. Otworzymy kanał. Szerzej proszę. Spokojnie. Przecież nie boli. Boli jednak.
Oj, boli pani doktor, boli.
Jedziemy.
Ja muszę zdjęcia. Ale nie, nie.
Jedziemy.
Wiesz? <laughs>
Wiem, już nie boli.
O właśnie.
Tym lepiej wysiadamy.
Dobrze. Ale ja pójdę sam. Ostatecznie to mój ząb.
No właśnie. No.
Tutaj nie mieszka żaden dentysta i nigdy nie mieszkał.
No wiesz, byliśmy tu przed godziną.
Tabliczki też nie ma.
A była?
Była, ale nie ma.
A to na pewno tutaj?
Jasne.
Na co czekasz? Jedziemy.
Do stoczni?
Nie, do dentysty. Chyba nie sądzisz, że w całym Gdańsku jest tylko jeden dentysta.
Chyba nie.
Stań no.
Co to, taksówka? Stań, jedź, stań, jedź.
Patrz, tu jest taka sama tabliczka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, chciałam zamówić szyldzik.
Chwilowo nie przyjmujemy. Nie ma na czym robić. Może w przyszłym tygodniu.
Tylko jeden z takim tekstem. Stanisław Szubiakiewicz, lekarz dentysta.
Znowu?
Jak to znowu?
Przecież zrobiłem 3 na zapas.
Można zadzwonić?
Proszę.
W książce telefonicznej nie ma.
Pewnie go nie stać na telefon.
Dentystę? Po co masz trzy tabliczki? Dlaczego nikt go nie zna tam, gdzie była tabliczka? O co tu właściwie chodzi? Może gdzieś wiszą te inne tabliczki? Moglibyśmy poszukać. Jak twój ząb?
A, dziękuję, świetnie. Tylko widzisz, szukanie tych tabliczek jest zupełnie niepotrzebne.
Zupełnie nie masz zmysłu dziennikarskiego.
Mam, ale...
Co ale?
Widzisz, ta tabliczka wisi tam, gdzie byliśmy, tylko po drugiej stronie ulicy.
Mhm. Dlaczego od razu nie powiedziałeś?
Ha.
Jedziemy.
Przecież tu nic nie ma.
Przed nami.
Gdzie?
Tam, z lewej strony. Przecież nie będę stała naprzeciwko. Podejdziemy piechotką.
No, no, czasami masz pomysły. Poczekaj tu na mnie.
Przecież ja jestem pacjentem, a nie ty.
Tak, ale nie wiadomo.
Co?
No to idź.
Ja do pana doktora.
Pan doktor nie przyjmuje.
No?
Coś nie tak. Pan doktor nie przyjmuje. A przy drzwiach facet mojego wzrostu, tylko 3 razy szerszy.
To co?
Nic.
Poczekaj.
My w sprawie resekcji już po rentgenie.
Proszę.
Źle zaczęliśmy. Mają hasło.
To już jest coś.
Poza tym okna mają zasłonięte. Co robimy?
Najpierw trzeba pomyśleć.
To ty myśl, a ja tam wyjdę.
Czekaj. Sama nigdzie nie pójdziesz.
A ty wszystko zepsujesz. Ten facet w drzwiach cię widział.
No to zdejmę czapkę, postawię kołnierz.
Dokąd idziesz?
Zamknąć wóz.
A może jednak...
Co?
A, chodźmy.
My w sprawie resekcji, już po rentgenie.
Proszę.
Panie. Pan do mnie? Tak. To znaczy nie. Przepraszam.
22 czarne parzyste. Panie, panowie, proszę obstawiać. Faites vos jeux. Koniec obstawiania. Rien ne va plus. 11 czarne nieparzyste.
Witam Państwa. Ile wymienić?
500. Na razie.
Służę uprzejmie. 3 setki, 4 pięćdziesiątki.
Panie, panowie, proszę obstawiać.
Proszę bardzo.
Faites vos jeux.
Chodźmy stąd.
Nie możemy tak od razu, musimy zagrać.
Panie, panowie, koniec obstawiania. Rien ne va plus. 8 czarne parzyste. Panie, panowie, proszę obstawiać. Faites vos jeux.
Obstawię.
Nie umiem.
Panie, panowie, koniec obstawiania. Rien ne va plus. 14 czerwone parzyste.
Chyba wygraliśmy.
Graj dalej.
Panie, panowie, proszę obstawiać. Faites vos jeux.
Przepraszam, mogę pana prosić o ogień.
Koniec obstawiania. Rien ne va plus. 23 czerwone nieparzyste.
W przedpokoju jest telefon.
Czekaj, zdaje się, że wygrałam.
Szybciej.
Panie, panowie, proszę obstawiać. Proszę obstawiać. Faites vos jeux. Panie, panowie, koniec obstawiania. Rien ne va plus.
Niestety, proszę pani. Telefon nieczynny. Mam nadzieję, że to nic pilnego.
Nie.
To świetnie.
Panie, panowie, proszę obstawiać. Proszę obstawiać. Petworze. Panie, panowie, proszę obstawiać. Proszę obstawiać. Petworze. Panie, panowie, koniec obstawiania. Rien ne va plus. Dwa czarne parzyste. Koniec gry.
Dlaczego? Ja mam dobrą pasę, chcę grać dalej. To przeciw regułom.
Przykro mi, ale tutaj reguły ustalam ja. Nie mam zaszczytu znać państwa i dlatego chciałbym wiedzieć, kto państwa do nas skierował.
Pan Nowak.
Nie trafił pan. Wśród naszych gości nie ma pana Nowaka, choć to niewątpliwie popularne nazwisko w Polsce.
Szefie.
Chwileczkę. Mam nadzieję, że się jakoś porozumiemy.
Spróbować można.
Przypuśćmy, że państwo zapomną o tej wizycie i wszystkich jej szczegółach. No na ile by pan ocenił taką uprzejmość?
A na ile pan ocenia dochód z tego przedsiębiorstwa? Mam na myśli jakiś stały procent.
Chyba pan przecenia trochę. Zresztą, jak pan widzi, nie odczuwam braku wspólników.
Szefie.
Jeszcze nie teraz. No więc?
Pozwoli pan, że się naradzimy?
Oczywiście.
Co ty wyrabiasz?
Uśmiechnij się. Naradzamy się przecież w sprawie łapówki.
Co teraz będzie?
Musimy to przeciągnąć jak najdłużej. Teraz twoja kolej. Podaj jakąś sumę i kłóć się.
No więc?
50 tysięcy.
O,
Wie pan, mamy dużo wydatków, a taka okazja nieczęsto się zdarza. Pan rozumie?
zgoda.
Co za zaszczyt! Puść. Panie redaktorze, czy wszyscy dziennikarze dają się tak łatwo przekupić?
Zechce pan przyjąć do wiadomości, że o naszej wizycie tutaj uprzedzona jest milicja.
Nie podejrzewałem pana o tak prymitywne chwyty. A czy przypadkiem nie ma pan przy sobie takiego zupełnie niedużego reporterskiego magnetofonu, na którym coś niechcący zostało nagrane?
Nie, nie mam i ostrzegam pana.
Dziękuję za ostrzeżenie, ale to zupełnie zbyteczne. Za 10 minut śladu tu po nas nie będzie. Przeszukać.
Uważaj!
To raczej nie jest zajęcie dla kobiet.
Wstać! Milicja! Wyprowadzić. Zgaście to radio.
Janku! Janku!
Jak się pan czuje? Chyba jesteśmy w porę.
Jak to się stało, że panowie przyszli?
Pan był łaskaw zaparkować wóz w poprzek ulicy. Zawiadomił nas o tym jakiś kierowca. A za wycieraczką znaleźliśmy krótki liścik do nas. Pozbierajcie te pieniądze i ruletkę. Tak zwane dowody rzeczowe.
Chwileczkę. Brakowało mi pana do kompletu. Magnetofonu wprawdzie nie było, tylko ta drobnostka z paroma zdjęciami.
Doprawdy należą się panu gratulacje. Wyprowadzić. Chociaż, żebyście państwo docenili milicję, czuję się w obowiązku poinformować, że coś niecoś wiedzieliśmy. Brak było dowodów. O, te dowody są zbyteczne.
Jego, proszę pana, cały dzień ząb boli.
Mam znajomego dentystę.
Wie pan, wizyta u dentysty to nic przyjemnego. Może mu jakoś przejdzie.